Słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym podzielił się z wami łupem z tego odcinka, to musicie siedzieć cicho, tak żeby nikt przypadkiem nie dowiedział się o tym, kto jest odpowiedzialny za te kradzieże. Powitajcie, moi drodzy, jestem Disowskyy i witam was w kolejnym odcineczku ze Sneak Thief. Ostatnim razem udało mi się zebrać, a raczej ukraść ponad milion dwieście tysięcy dolarów. I o ile dobrze pamiętacie, między mną a wami był pewien deal. Mieliście zebrać więcej łapeczek w górę niż ja ukradłem pieniędzy. Oczywiście z dumą muszę ogłosić, że wygrałem, ale też nie wiedziałem, że będziemy kraść tak olbrzymie kwoty. Dlatego też dzisiaj dam wam fory i jedna łapeczka w górę będzie oznaczała dziesięć dolarów po waszej stronie. I dodatkowo będzie liczyć się tylko jeden słabszy wynik z dwóch kradzieży, które dzisiaj planuję. W tym odcinku spróbuję okraść jacht oraz posiadłość. Na pierwszy ogień oczywiście idzie ta łajba rodem z G T A pięć i mam nadzieję, że nie przypłynąłem tutaj na wakacje i że dostałem się na tą łajbę przy pomocy mojej B M-ki. Na szczęście nie. Przypłynęliśmy tutaj pontonem, sprawdźmy od razu, ile musimy zebrać pieniędzy. Zaledwie sto tysięcy dolarów, więc na łapki w górę będzie to zaledwie dziesięć tysięcy. I dziwię się, że tutaj dopłynąłem w jednym kawałku i nikt po drodze nie próbował mnie odstrzelić, ale chyba dopłynęliśmy tutaj bezszelestnie, bo nie ma silnika i wiosłowałem prawdopodobnie moimi rączkami. Bardzo lepkimi rączkami, co zaraz oczywiście udowodnię, szukając... Widziałem już ochroniarza i chyba już, już, już jest źle. Już jest źle, więc spróbujmy go ominąć i szybko pójdziemy sobie tutaj i za burtę. Chyba skok za burtę nie był dobrym pomysłem. Nie jestem tylko pewien tego, jak latarka działa na tych ochroniarzy, ponieważ przed chwilą mogliśmy zauważyć szybką reakcję ochroniarza na intruza, który pojawił się na statku. Dlatego teraz na razie latarkę wyłączę i sprawdzimy, gdzie konkretnie są ci ochroniarze. Sprawdzimy, jak poruszają się tutaj. Oj, oczywiście poruszają się bardzo żwawo, jak na ludzi e, prawdopodobnie z kałasznikowami. Co tu się stało właśnie? <laughs> Ja przy nich jestem tylko kaczką, którą sobie mogą odstrzelić. Wracając do słowa rozważnie, spróbujmy podejść i sprawdzić. Okej, on się respi tutaj, dlatego też mamy sporo czasu na to, żeby sprawdzić pokoje, które się tutaj znajdują. Na początku waza, później kolejna waza srebrna i złota. Już mamy piętnaście tysięcy dolarów, już mogę wracać? Prawdopodobnie nie. Tablet, zegarek i kolejna waza. Tutaj nie ma żadnych półek, które możemy sprawdzić, nie możemy podnieść poduszki. Nie wiem, czy tutaj będzie gdzieś safe w pobliżu, ale mamy broń. Jest! Jest! Mamy broń i jeszcze dodatkowo mamy klasyczną pizzę z mikrofalówki. Łajba za parę milionów, ale wszyscy uczestnicy tej wycieczki i tak zajadają się py... <laughs> Pyszną pizzą z mikrofalówki. Akurat gdybym teraz znalazł jakiś safe, to z pewnością skorzystałbym z tego kodu, ponieważ już użyliśmy go raz w poprzednim odcinku i zadziałał, czyli pięć trzy cztery dwa. Kompletnie się tutaj nie spodziewałem pod pizzą tego kodu i prawdopodobnie, znając życie, <laughs> <laughs> Jeszcze więcej pizzy. Niestety nie ma tutaj więcej broni, ale podejrzewam, że kody są pod pizzami, przynajmniej na tym okręcie. Bo skoro już pod jedną pizzą znaleźliśmy kod, to jest szansa na to, że będzie ich więcej. trzydzieści siedem tysięcy dolarów i mały problem. Ponieważ nie wiadomo, gdzie są teraz ochroniarze, ja ich słyszę dookoła, a w tych słuchawkach nie mam dźwięku przestrzennego i ciężko mi jest ogarnąć, gdzie kto stoi. Ciii, bo się wyda. Idziemy tutaj powoli, nikt nas nie zauważy. <laughs> Co my tutaj mamy? Mój ulubiony obraz. O, ho, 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 ho. Ej, nie mogę tego podnieść. Myślałem, że będziemy mogli podnieść te rzeczy, ale niestety nie możemy. No, czuję się troszkę jak na wakacjach z All Inclusive. Musimy być ostrożni, żeby nas nie zauważyli, ale mam takie wrażenie, że oni nas przez tą szybę nie widzą. Chociaż wiecie co, nie chciałbym sprawdzać, ile shotów w głowę trzeba wystrzelić, aby zabić takiego ochroniarza. Mamy już czterdzieści jeden tysięcy dolarów, jeszcze tylko troszkę i będziemy bezpieczni. E, nie wiem, ile mamy am... <laughs> Oni nas nie widzą przez tą szybę. I to bardzo dobrze, przynajmniej dla mnie. Tylko nie podoba mi się ta ich wzmożona aktywność. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Jak mnie zauważy, to mamy przesrane. Cii. Nie zauważył nas! <laughs> To je moje. To je moje. Ja się nie po... Co? Skąd? Jak on mnie zabił? Przecież ja był za ścianą. Biorąc pod uwagę, ile warte są te rzeczy, które do tej pory odnalazłem, to myślę, że powinniśmy się skupić na sejfie i mam nadzieję, że znajdziemy kod w tym samym miejscu, w którym był ostatnio, czyli pod tą pyszną mikrofalówkową pizzą, więc bez zbędnego gadania <laughs> niestety go nie ma. Już z daleka było widać, że go nie ma, co najgorsze, nie ma w pobliżu broni, która by nas uratowała przed zagrożeniem ze strony ochroniarzy. Dlatego spróbujmy przynajmniej odnaleźć jakieś fanty, które będziemy mogli zabrać, może pod tą pizzą. Niestety nie. <laughs> A może jakbym któregoś z tych ochroniarzy zdzielił tą zamrożoną pizzą, to udałoby mi się przeżyć to bliskie spotkanie z nimi. Poszedł w drugą stronę, dlatego my spróbujmy wejść na górę i spróbujemy... <gasps> Był tutaj jeden. Idziemy tutaj. Zamykamy drzwi. I oni sobie pomyślą, że no pewnie ktoś inny tutaj chodzi, yy, strzelba sobie leży tutaj pod ladą, ja oczywiście all inclusive, znowu pozbieram sobie te wina i mamy trzydzieści osiem tysięcy dolarów, jak gdyby e, nigdy e, nic sobie stąd nie zabiorę. Zaraz te obrazy również, mam taki plecak z, nieszko- z nieskończoną ilością miejsca, ale podejrzewam, że z tym shotgunem troszkę łatwiej nam pójdzie. Dobrze, nie ma nikogo w pobliżu? Nie ma, więc możemy na spokojnie poszukać kodu, tylko trzeba upewnić się zawsze, czy przypadkiem nic złego nas nie czeka za drzwiami. Chociaż tutaj, kurczę, nie ma nic ciekawego. A mogę ukraść cały jacht na przykład? Byłoby fajnie. Jeżeli on mi wyjdzie za tego rogu, to mamy przesrane.
Jest! Zabiłem go. O nie, idzie, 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 idzie! Ewakuacja! Drzwi! Nie wiem, dokąd prowadzą, <laughs> ale... Ten długi korytarz jest idealnym miejscem na strzelaninę. Co my tutaj mamy? Jakaś dźwigienka, ale mamy tutaj też safe. Jednak zanim dostaniemy się do safe'u, to warto byłoby pozbyć się zagrożenia. Idzie, idzie, idzie jeden. Chociaż? Chyba udało mi się przed nimi uciec. Spróbujmy zatem otworzyć safe. Jeden kod był osiem sześć cztery trzy, a kolejny był pięć trzy cztery dwa. Ja myślę, że będzie tam pięć trzy cztery dwa. Kurde, nie! To nie ten kod! pięć trzy cztery dwa. Jednak problem jest, ponieważ nie mamy w pobliżu tutaj żadnej broni. E, broń oczywiście jest niezbędna do przetrwania na tym statku. Jak widzieliście, poruszanie się tutaj jest naprawdę trudne i niestety broni znowu nie ma. Poza zamrożoną pizzą nie mamy czym się... O! Cicho, przestań hałasować, głupia butelko! Wpisujemy kod do sejfu i spróbujemy uciec. Może jeszcze uda mi się uciec bez konieczności. Jakaś broń w pobliżu? Niestety nic nie ma jak zwykle. Bez konieczności pięć, trzy, cztery. Bingo! Wszystko ładnie na zielono. sto tysięcy w gotówce. Czyli nie tak dużo, sto pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Mi to pasuje. Wy teraz musicie dobić zaledwie piętnaście tysięcy łap w górę, żeby pokonać mnie. Co raczej trudne nie będzie. E, dlatego teraz zobaczycie mistrza Le Parkour, który spróbuje szybko stąd zwijać. <laughs> Myślę, że nam się uda. Teraz już bez problemów. Powinienem poradzić sobie z przeciwnikami. Nie ma ich. Nie było tak źle? Bez zabójstwa udało nam się zdobyć sto pięćdziesiąt trzy tysiące dolarów. Prawdopodobnie w kolejnym poziomie zdobędziemy troszkę więcej, więc to chyba jest wynik, który będziecie musieli pobić. Domek, który okradliśmy w pierwszym odcinku, jest niczym w porównaniu z tą olbrzymią posiadłością, której okna są o wiele większe niż drzwi garażowe w tamtym malutkim domeczku. Musimy zebrać dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Już myślałem, że dwadzieścia pięć milionów, znaczy dwa i pół miliona, ale nieważne. E, spróbujmy zapukać? Ja się nie mogę powstrzymać. Chcę zobaczyć, czy to mnie przetnie na pół, albo raczej na parę ćwiartek, czy po prostu włączy alarm. Ale tak naprawdę bardzo mi się podoba ta waza, dlatego chcę tylko ukraść tą wazę i już stąd uciekać. Do widzenia. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale <laughs> chyba mają. Czy ja mam znowu do czynienia z ludźmi, którzy mają aimbota w dupie? Zabij mnie.
Psychopata. Wiemy już, że wchodzenie frontowymi drzwiami nie jest dobrym pomysłem, no chyba że lubicie wyglądać jak durszlak. I dlatego chciałbym sprawdzić, czego tak pilnuje ten bystry ochroniarz. Tak bystry, że nie jest nawet w stanie zauważyć jakiegoś pacana skaczącego przy płocie. Zresztą nie zauważył nawet samochodu, który jest na podjeździe i z pewnością nie należy do domowników. A jeżeli jesteśmy już na temacie domowników, to podejrzewam, że to nie jest taka zwykła rodzinka, skoro pilnuje ich stado uzbrojonych po zęby goryli. Ale tak, pilnował wejścia na dół, kolejna linka, na którą musimy uważać, bo jeżeli włączy alarm, to mamy przesrane. Złoty zegarek, złote monety oraz spinacz, dzięki któremu będziemy mogli zamknąć ludziom usta, jeżeli będą mieli jakieś wątpliwości co do tego, czy to, co robi, jest legalne, czy też nie. I zastanawiam się, co to jest za dziwny dom, w którym w takiej niezabezpieczonej piwniczce trzyma się tak piękny dywan, no bo złota się tutaj akurat spodziewałem. W tej grze znajdujemy złoto w najdziwniejszych miejscach. Nie chciałbym później mieć poziomu, w którym musimy okraść dom Alfonsa, bo szukanie złota w jeszcze dziwniejszych miejscach e, nie byłoby miłe. Na pewno nie i chyba to wszystko. Szkoda, że tego telewizora nie możemy zabrać. Wygląda na dosyć drogi. No, gdyby to był jakiś rzadki egzemplarz, no to z pewnością byłoby to coś drogiego. A teraz taka klasyka. Wchodzimy szybem wentylacyjnym do domu w poszukiwaniu skarbów. Gdzie jest ochroniarz? On tutaj wcześniej był. Jest! Musimy teraz poczekać, aż sobie stąd pójdzie. Ochroniarz idzie na rundkę w drugą stronę. My wchodzimy tutaj i sprawdzamy, co takiego ciekawego znajdziemy. Mamy oczywiście M P trzy, gimby nie znają, e, gitara i mnóstwo książek z gotówką leżącą sobie jak gdyby nigdy nic na półce. Może to jest jedna z książek, które warto przeczytać, szczególnie kiedy jest bardzo dużo stron. Mamy oczywiście jakieś ładne obrazy, które sobie zabieramy. Myślałem, że to jest telewizor, to jest tylko okno. Tu jest telewizor. Nikt nas nie zauważy z tym telewizorem, jak będziemy chodzić po całej posiadłości. A teraz sobie wyobraźcie, co by było, gdybyśmy nagle wyciągnęli jedną z tych książek i otworzyłyby się jakieś drzwi prowadzące prosto do sejfu. On jest blisko. Był ten przełącznik, myślałem, że mi spadł, ale byłby mały przypał. Wyłączył alarm? Nie wyłączył alarmu. Alarm jest dalej włączony. I co mi to dało? Kompletnie nic. A miałem naprawdę duże nadzieje w związku z tym. Dlatego spróbujmy sprawdzić, co takiego będzie.
Na nas czekać na górze? A, na szczęście oni chyba nie reagują na otwierane drzwi. Ale tak, na pewno jakiś ochroniarz był na górze. Tyle zdołałem zauważyć z zewnątrz budynku. Możemy teraz bezpiecznie sprawdzić, co takiego kryje się w kolejnym pomieszczeniu, które jest e, sypialnią. Um, bank, bank i takie tam gówna. Pieniążki, pieniążki i jeszcze raz pieniążki. Waza, waza. I niestety kodu tu nie ma, ale cicho, bo on tu idzie. Nie wiem tylko, jak daleko on tutaj dochodzi i proszę bardzo! Dobrze, że się schowałem, bo bym nie zauważył takiego sejfu, który sobie po prostu stoi w pobliżu. Co wy na to, żeby go otworzyć kodem pięć trzy cztery dwa? Czyli mamy trzech ochroniarzy. Jeden na górze, jeden na dole, jeden na zewnątrz. Więc najgorzej będzie, kiedy będziemy musieli stąd uciekać. Mm, ponieważ a, będzie pewnie problem z zasięgiem Kałasznikowa. No, ten złoty zegarek stawia opór. osiem, sześć, cztery, siedem. Więc wystarczy teraz wrócić w miejsce, z którego dopiero przyszliśmy. Ale nie wiem, czy krycie się w tym miejscu nam pomoże. Może spróbujemy dołem przejść. Nie, to jest głupi pomysł. Disowskyy, uspokój się, idź do sejfu jak normalny człowiek. Ja bym najchętniej poszedł do tego sejfu, otworzył go i już uciekał, nawet włączając każdy możliwy alarm. Widzicie, on ma bardzo dziwną rutynę, kiedy tutaj chodzi. On idzie tylko do tego szklanego przejścia i to tyle. Szkoda, że nie możemy rzucić kamieniem gdzieś w pobliżu, żeby go wyłączyć, ale spróbujemy dojść z nim bardzo, bardzo daleko. Do tego pokoju tutaj. Zapomniałem, jaki jest kod. Teraz pewnie wielu z was uderzyło się bardzo mocno w głowę, mówiąc: Disowskyy, ty kretynie. Więc yy, osiem, sześć, cztery... Jest! Moja pamięć fotograficzna jeszcze działa. Chociaż teraz wielu z was przypomina sobie różne momenty z różnych filmów, których niekoniecznie tak dobrze e, mi szło. No myślę, że będziecie musieli pobić e, łapkami w górę mój wynik z jachtu, ponieważ tutaj raczej tego nie przebijecie. No chyba że spróbujecie dobić czterdzieści tysięcy łap w górę. Dobra, kamikadze robimy. I uciekamy. Drugi ochroniarz jest tam. Um, teraz tylko pytanko. Gdzie jest kolejny z naszych przyjaciół? Wiecie co? Ryzyk fizyk. Nie! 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 Uda mi się! Więc moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście łapeczka w górę, bo i tak musicie zostawić, żeby pobić mój wynik. Życzę wam powodzenia i widzimy się już w kolejnym odcinku, gdzie będę próbował ukraść diament. Do zobaczenia i cześć!